Cześć kochani, pamiętacie filmik z zakupami z Art in Town, na którym pojawił się sklep Craftvena. Ja w ogóle wtedy tego sklepu nie znam, a powiem Wam, że bardzo, bardzo ma fajny asortyment. Taki typowo amerykański i można sobie naprawdę wyrwać tam niezłe <laughs> rzeczy, że tak powiem. Tak mniej więcej oprócz Echo Parku mają również te świetne planery czy notesy z Mambi. No ale nie o tym. Chciałam Wam dzisiaj pokazać kolejny layout. To jest już numer 6? Numer 6. Tak. Numer 6 powstał właśnie na Echo Parku. Powiem Wam, że ta kolekcja ona ma coś w sobie, bo ona wcale nie jest taka prosta, jeżeli chodzi o wykorzystanie. Mam wszystko, bo to jest taka kolekcja, która jest kitem, bo ma je naklejki. Tak jak tutaj możecie zobaczyć, to jest arkusz cały z naklejkami. Do tego ma trzy arkusze, które mają karty do wycinania. Karty są przeróżnych rozmiarów. Jednak tak jak pamiętacie ten album z reniferkiem dla dziewczynki, no to powiem Wam, że dużo się przy nim namęczyłam. Dlaczego? Myślę, że dlatego, że cały papier jest te same wzory. A ja jednak wolę, jeżeli mogę sobie sama ułożyć gdzieś kompozycję boczną, bądź gdzieś tutaj na górze, na dole. Chociaż nie umniejszając Echo Park, jeżeli chodzi o te dziecięce w ogóle kolekcje, to jest bardzo fajną kolekcją, także polecam spróbować chociaż. Nie są tanie, no bo one są sprowadzane, ale tak jak mówię, warto. Ale nie będę dłużej Was trzymać w niepewności. Ten layout, który stworzyłam, to jest layout bardzo, bardzo minimalistyczny w porównaniu do tamtych. Nie ma tyle elementów do wycięcia. Jest bardzo prosty. Ja zdecydowałam się na wersję żółto, tam lekko turkusową. Przepraszam za mojego tuptusia, ale tu się próbuję rozłożyć pod nogami. Wersję pomarańczowo, żółto-pomarańczowo-turkusową. Mam nadzieję, że fajnie to wyszło. Jedyne te trzy elementy to są kwiatuszki, to są listki z arkusza od Aki Baraniak, ale nie pytajcie mnie, gdzie Skąd w ogóle jest, bo ja mam po prostu tylko ten jeden arkusz i nawet już nie mam tej stopki na dole. Musiałam ją gdzieś wyciąć, nie wiem po co by mi była. No ale w każdym razie tak. Tak się prezentuje layout numer 5. Tutaj zastosowałam główną centralną część właśnie pomarańczową. Na górze wpasowała mi się taka fajna literka J. No i na dole i tutaj możecie zobaczyć te naklejki. Co jeszcze fajne, tutaj zrobiłam z birmaty, tylko nie wiem, czy to będzie widać. No może nie widać na filmie. Z birmaty wycięłam taką śmieszną gałązkę, <laughs> która imituje taki gruby pień, na którym może leżeć leniwiec. Także tak wygląda layout numer 5. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Echo Park jest, tak jak mówię, jest dosyć trudną kolekcją, ale bardzo, bardzo wdzięczną, jeśli chodzi później o pracę dziecięce. Gdyby ktoś nie pamiętał, to na dole wrzucę link do albumu, który stworzyłam właśnie z kolekcji Hello Baby, ale dla dziewczynki. Niedługo numer 7. Jeżeli chodzi o layouty, mam nadzieję, że czekacie na nie tak samo jak ja. Buziaki kochani, do następnego filmiku. Pa, pa!